Cześć! Witajcie na kanale Sharpeners, ja jestem Jarek, a dzisiaj pierwsze spojrzenie na system ostrzący Multi Edge. Tego Multi Edge'a mam w swoim posiadaniu już z dobre 6 lat i używam go ciągle. Przy czym przyznaję, że przez pierwszy rok no kurczę nie opuścił nawet szuflady. Dlatego, że jakość wykonania z zewnątrz i wewnątrz no nie przekonuje. Oczami tego raczej ze sklepu nie wyjmiecie, bo po prostu jakość wykonania nie przekonuje, że ten produkt jest jakiś taki super wow. Natomiast trzeba powiedzieć, że potrafi zaskoczyć, bo to jak to działa, no mnie zaskoczyło. No i teraz tak, do czego służy ten system? Przede wszystkim do ostrzenia noży. To oczywiste. No, sprzęt do noży, nawet na zdjęciu tutaj na wierzchu widać. Ale potrafi też ostrzyć noże do hebli, dłuta, nożyczki. Ok, zobaczmy, co jest w zestawie. Poza papierkologią jest podstawa, to jest pierwsza rzecz, rozsuwana z pionową poprzeczką. Aby się to nie ruszało po stole, możecie zastosować taki zacisk, który działa, jest całkiem niegłupi, ale szczerze powiedziawszy, z tym systemem i tak nie możecie się siłować, więc to czasem się przydaje, ale raczej rzadko. Na poprzeczkę przychodzi przegub z kulką, żeby można było prowadzić tą oto prowadnicę i przemieszczać ją na boki. No i najważniejszy element, czyli zacisk wraz z kołem, na którym ustawiacie kąty ostrzenia. Mamy tutaj 17, 20, 25, 30, 35 dla noży i tych ostrzy do dłut, znaczy ostrzy do hebli, dłut i tym podobnych. No i 60 do 90 dla nożyczek. Kąty są wyznaczone, co ma swoje plusy i minusy. O tym będziemy rozmawiać jeszcze w drugiej części materiału. Zacisk, który pokażę Wam, jak używać, żeby mocować dłuta i noże do hebli.
Plastikowa nakładka z naklejonym paskiem skóry, naniesionym materiałem polerskim, czyli tą pastą taką pyłem zielonym. Powiem Wam szczerze, to jest ta, to jest moja pierwsza nakładka, więc jest dość żywotna. Jak widać, dość ją zużyłem, bo pierwotnie to była gładka i zielona. Dobrze działa. Nie narzekam. To jest chyba pierwsza nakładka polerska ze skóry, której w ogóle w życiu używałem i która mnie przekonała do tego, że to jest niezbędny element każdego systemu. I do tego mamy płytę diamentową o gradacji 600. Jest już tak starta, że zielony pasek, który tutaj był, się starł. Do tego są śrubki, one są niezbędne do mocowania tego. I wkręty, które pozwalają Wam ten system przykręcić do jakiejś podstawy drewnianej czy czegoś takiego. Ja się na to nie zdecydowałem, nie czułem takiej potrzeby, ale jeśli ktoś bardzo chce, to można. Czego w zestawie nie ma? W zestawie nie ma bardzo ważnej rzeczy, którą Sharpeners EU, czyli moja firma, zawsze dodaje do zestawu. To jest ta oto magnetyczna poziomiczka. Bardzo prosta, ale ona jest wręcz niezbędna do funkcjonowania, moim zdaniem. I strasznie ułatwia życie, więc zasadniczo ja ją postanowiłem dodawać do każdego zestawu. O tym też będzie później, jak będziemy ustawiać nóż do ostrzenia. Ponieważ często zmieniam, przeprofilowuję kąty na nożach, no to kupiłem sobie 325 gradację płytę diamentową. Płyty występują w dwóch długościach, 150 i 220. Tak, 220, 150. Powiem szczerze, 150 nigdy na oczy nie widziałem. Ok, no to skoro już wiemy, co jest w zestawie, to spróbujmy to złożyć do pierwszego funkcjonowania. Zanim się za to zabierzecie, zróbcie sobie zdjęcie, jak to wygląda złożone w pudełku, bo przyznam szczerze, mnie się udało dopiero za trzecim albo czwartym razem. W sensie to jest tak poupychane w środku, że ciężko, ciężko to wywnioskować samemu. No i teraz tak. Poprzeczka do pionu. Zakładamy płytę. Tak to wygląda w tej chwili. Rozsuwamy. Tak? To jest dość proste.
Żebyście to tak dobrze widzieli. O, hyc. I teraz tak. Teoretycznie ten pręt tutaj jest potrzebny do wzrokowego ocenienia, czy ta prowadnica i ten pręt są równoległe. Bo ten system działa wtedy, kiedy kąt zadany tutaj na tym kole, nastawimy sobie 20 stopni i sklinujemy. Hyc. Jest 20 stopni. Kiedy po przyłożeniu do płyty to i to będzie równoległe. Oczywiście z nożem w środku. No ale zasadniczo tak wygląda ten system po złożeniu, wstępnie powiedzmy gotowy do pracy. Poprzeczka jest wygięta w taką elkę, żebyście mogli kompensować położenie noża. Ja sobie posłużę się tym ratem, który jest chyba jednym z najgorszych możliwych pomysłów, jakie możecie zamocować do tego uchwytu, ponieważ wszystkie te uchwyty zaciskowe bardzo nie lubią szlifów płaskich. To jest moje zdanie oczywiście, ale tak mi się wydaje, że po prostu to się potrafi tam przemieszczać, przesuwać i tak dalej. I nie jest, że tak powiem, osiowo. W każdym razie to Wam pozwala, o, gdy to chwycimy tutaj, ciach, to o tym jeszcze zaraz, zaraz to sobie chwycimy, pozwala Wam skompensować początek szlifowania, żeby się nie okazało w ten sposób, że Wam na przykład, nie wiem, zaczyna się rękojeścią na płycie, albo, że tak powiem, gdzieś samym środkiem, żeby to było o, tak w miarę ok. Teraz tak, czas mocowania. Ja po tych wszystkich latach wypracowałem swoją własną metodę, którą Wam pokażę. Nie mówię, że jest ona jedyna i słuszna. W każdym razie ja wsuwam sobie nóż aż po śrubę, tą regulacyjną tutaj, bo ona przyjmuje, zadaje grubość na tym całym elemencie. Więc zasadniczo wsuwam sobie nóż aż po śrubę Dokręcam. Wtedy szczelina jest ustawiona na grubość noża. Delikatnie luzuję, żeby to miało jakąś możliwość ruchu. No i teraz tak. Ten docisk odpowiada za chwyt. No i teraz tak. Cyk. Jest schwycone. Jest to, muszę powiedzieć, całkiem stabilne. Ten uchwyt trochę waży, więc zasadniczo to jest naprawdę dość stabilne. W tym uchwycie, jak się przyjrzycie, są wycięcia. W sensie zwężenia tutaj na samym końcu, które teoretycznie mają służyć do tego, żeby to właśnie chwytać za sam grzbiecik. Ale to się, kurczę, zawsze mi ruszało, więc ja po prostu, nie wiem, zrezygnowałem z tego, mnie to nie odpowiada. Teraz tak, ostrzał będę w ten sposób, więc o, ja wolę sobie to schwycić w ten sposób, o, cyk. Gdzieś na środku tej płaskiej części, ponieważ na niej mi zależy najbardziej. Hyc. Żeby to było równoległe, to do tego. Cyk. Nóż się nie rusza. Gitara. Ustawione mamy 20 stopni. Jeszcze sobie sprawdzę. Jest 20. Wkręcamy. To jest odlew. On nie jest jakiś super twardy, więc nie siłujcie się z tymi gwintami. Jeszcze zrobię osobny materiał z ostrzenia samego, więc tutaj tylko, że tak powiem, będziemy poglądowo to wszystko ustawiać. Oczywiście sobie ruszyłem kątem, poczułem, że to mi się przemieszcza. Hyc. I teraz tak. Tu przykładamy. Poziomiczkę kładę sobie tutaj, żeby zobaczyć, czy stół jest płaski. Następnie przyklejam ją tutaj. Jeszcze sobie tylko tutaj zreguluję wysunięcie. Hyc. Hyc. To jest w miarę sztywne. Nawet jeśli ta poprzeczka jest trochę pochylona w jedną albo w drugą stronę, to nie gra roli, dlatego że działa cały czas geometria.
Ok. I teraz wiem, że ta prowadnica jest idealnie równoległa, idealnie, jak na pomiar taką poziomiczką. Pozioma względem płyty. Co oznacza, że pracując tylko w tej przestrzeni będzie rzeczywiście 20 stopni zadawane na krawędź tnącą. No i zasadniczo ostrzenie odbywa się w ten sposób. Przykładamy sobie początek i dojeżdżamy do sztychu. Jak wyczujemy, że pojawia się włos, luzujemy. Trzeba uważać, bo początkowo ja się myliłem, odkręcałem nie tą śrubę. To tak, wiem, głupie, ale to jak człowiek pracuje, to jest. Ustawiamy 20 stopni na drugiej stronie. Ja sobie tutaj pozwolę hyc, zluzować i przestawić to na drugą stronę. Cyk. Ja tak robię. Wy nie musicie w ten sposób. Przynajmniej tak twierdzi producent. Pok. Ciach. Sprawdzam, czy mam to poziomo. Jest poziomo. Więc zasadniczo warto sobie tutaj chwycić poniżej tej poprzeczki, żeby ona nam się nie przesunęła góra-dół, więc tu ją blokujemy i dopiero wtedy przestawiamy. Teoretycznie służy do tego ta gumeczka, ta, o, tu, ale mnie to nigdy nie przekonało. No i ostrzymy drugą stronę. Nie? Jakby proste. Ten uchwyt definitywnie nie lubi ostrzy typu Saber Grind, takich właśnie jak w tym racie. Ale przyznam szczerze, że nawet z tym sobie radzi. Najbardziej lubi oczywiście noże, w których mamy któraś powierzchnia jest płaska. Co ważne, zawsze sobie sprawdźcie, czy krawędź tnąca jest równo względem tych ramion, bo teoretycznie możecie ją skosić w którąś stronę. No, ja odkąd zacząłem stosować ten dwustopniowy, czyli najpierw śruba, później korekta, zawsze wypada mi na środku niemal idealnie, albo ja nie widzę różnicy, ale zasadniczo potrafiło być tak, że nóż był przechylony w jedną stronę, w tym uchwycie, szczególnie kiedy stosowałem te łapki na samym końcu, no i wtedy pojawiał się czasami problem. Ale na samym początku waszej podróży z tym systemem warto, że tak powiem, zwrócić na to uwagę. Dlaczego ten system mnie kupił? I dlaczego go tak strasznie lubię? Otóż jest kompletny. Jak go kupujecie, jest w nim wszystko. Płyta 600, polerka, uchwyt, kurczę, jakiego byście sobie tam nie zamarzyli, do ostrzenia, no niemal czego byście sobie nie zamarzyli, nawet jakiś zacisk do stołu jest. Jeśli tylko będziecie czuli potrzebę, możecie skorzystać z każdego z tych elementów. Są wkręty do mocowania tego wszystkiego, gdybyście chcieli to przykręcić do stołu, do płyty, no co wam się marzy. A ta 600 z jednej strony jest wystarczająco dokładna, żeby korzystać z noży wyostrzonych na tej 600. Niczego więcej wam do szczęścia nie potrzeba, jeśli ostrzycie noże do tego, żeby ich używać, a nie żeby, nie wiem, wyglądały albo żeby tam, nie wiem, rozdwajały pomidora jak laser. To ta płyta wam wystarczy. A z drugiej strony ona jest dość szeroka, więc nieźle i szybko zbiera. Wolno się też, że tak powiem, zapełnia tymi drobinami, więc wolno traci te właściwości cierne, a więc możecie nawet jak jesteście uparci, to jesteście w stanie lekko przeprofilować z tych 25 na 20 stopni wasz nóż. Jesteście w stanie taką krawędź czy nóż kuchenny jesteście w stanie, że tak powiem, zrobić to na tej 600. Druga rzecz, którą bardzo lubię, to jest precyzyjnie odmierzony kąt ostrzenia. Zadaję 20 i wiem, że jest 20. I z jednej, i z drugiej strony i ta krawędź tnąca, ten nóż nie jest ostrzony na tym systemie, żebyście mieli jasność. Ta krawędź tnąca z jednej i z drugiej strony jest rzeczywiście taka sama. Ma tę samą szerokość i jest super. Kolejna rzecz to jest to, że ponieważ pracujecie po płycie, a nie płyta pracuje po nożu, jak to jest w Apexie, widzicie, co się dzieje z krawędzią tnącą. Więc w momencie, kiedy dochodzicie do sztychu, to widzicie, ile jest tego, ile wam zostało do tego, żeby dojść do sztychu. A to prowadzi do kolejnej rzeczy. W żadnym innym systemie nie udało mi się osiągnąć takiej szpileczki na sztychu jak na Multi-Edge'u.
Nawet kiedy zaczynałem ostrzyć, nie udało mi się nigdy skrewić noża na tym systemie. I nigdy mi niczego nie brakowało od samego początku. Później, że tak powiem, stwierdziłem, że chciałbym szybciej, chciałbym lepiej, chciałbym to, chciałbym tamto. Ale tak, super. Jeśli o to chodzi, system jest po prostu świetny. Ostrzę na tym swoje zetki, więc żrę prawie każdą stal, jaką jesteście w stanie sobie wymarzyć. S30V, tam M390, N690, żrę. Nie ma najmniejszego problemu z tym. Więc zastanówmy się, do czego ten system nie jest stworzony. No nie jest stworzony do ostrzenia na kąt zastany. Czyli jeśli z fabryki na nożu zeszła Wam krawędź tnąca, nie wiecie jaki to jest kąt, no ta ostrzałka nie ułatwi Wam ostrzenia tego, co z fabryki zeszło. Naostrzycie 20, 17, 25, ok, możecie wyszacować sobie też kąt, ale musicie go znać i zadać najpierw na kole, a dopiero później poziomować i ostrzyć. Nie jesteście w stanie, tak jak w Apexie, zaznaczyć sobie markerem i że tak powiem, tam wyszacować trąc kamyczkami, żeby to ścierało i dokładnie tyle. Tu się tak nie da. Tu się tak nie da. Najpierw musicie albo zmierzyć sobie krawędź tnącą, na jakim jest kącie, albo wyczytać gdzieś w parametrach od producenta, albo metodą, której sobie za bardzo nie wyobrażam. Jest to tylko teoretycznie możliwe, ale nigdy się nie odważyłem na coś takiego. Ustawić sobie te 20, skręcić to, przetrzeć, zobaczyć, czy się starło, przestawić sobie o te tam powiedzmy 1 czy 2 stopnie w dół albo w górę, jak Wam tam mówi marker. Znowu to wypoziomować, znowu przetrzeć, zobaczyć, jak się ściera. Jeśli się ściera źle, znowu wprowadzić korektę, znowu wypoziomować, znowu przetrzeć. I tak w koło Macieju, aż w końcu znajdziecie, że tak powiem, tą nastawę, a później tą nastawę przenosić konsekwentnie z jednej na drugą stronę. No nie wyobrażam sobie, żeby ktoś był taki po prostu zdesperowany. To jest pierwsza rzecz, do czego ten system się nie nadaje. Druga rzecz to jest częste ostrzenie noży, na przykład jak u mnie w kuchni. Ja noże ostrzę raz w tygodniu, tak doostrzam je po prostu, żeby były cały czas brzytewka, tak jak lubię. Do tego ten system się nie nadaje. Do tego mam zupełnie inny system. To się do tego nie nadaje. Rozstawianie tego, składanie tego, czyszczenie tego, mycie tego, ustawianie za każdym razem tego poziomu, uchwytów, oklejanie noży i ustawianie kątów. No nie.
No nie, do szybkiego ostrzenia noży to się po prostu nie nadaje. To jest system do precyzyjnego ostrzenia noży, na których Wam zależy, które lubicie, których nie chcecie, żeby w Waszej kolekcji, że tak powiem, szlag trafił. Musi być w nich wszystko perfekcyjnie, musi być sztych, musi być ostrzony od samego początku i tak dalej, i tak dalej. Do tego ten system jest. Jeśli macie w kuchni, nie wiem, 12 noży, czy nie daj Boże 12, ale powiedzmy 8 noży i chcielibyście naostrzyć na tym systemie, tak, on Wam na to pozwoli. Pomoże Wam. Ale nie wyobrażam sobie, że będziecie go używać raz w tygodniu albo dwa razy w miesiącu, to czy raz nawet w miesiącu, żeby wyostrzyć te wszystkie noże. No to musielibyście to już zwyczajnie lubić. Bo no nie wiem, ja się jakoś na to nie zdecydowałem. Wolałem wybrać inny system, który szybko ostrzy, cyk, cyk, cyk i tak dalej. Tego używam tylko do noży, na których mi super zależy. Zupełnie inaczej sprawa się będzie miała w momencie, kiedy wasze noże kuchenne powiedzmy są 2 albo 3 i kosztują wiadro pieniędzy. Tam nie wiem, po 1400 zł od sztuki. No to wtedy tak, to wtedy ten system to zaczyna nabierać to wszystko sensu. No, szkoda by było noży, że tak powiem, za 1400 papierów ostrzyć na, że tak powiem, byle czym. To wtedy tak, ale jeśli po prostu potrzebujecie pokroić bułę na pół, no to nie. Kolejna rzecz to jest ten system, jak zresztą większość tych zaopatrzonych w prowadnicę, mniej lub bardziej poziomą, nie lubię noży, które są mega długie. I mówię tutaj o takich maczetach typu, kurczę, no nie wiem, 50 cm, 60 cm. To są krawędzi tnącej, nie? No to może być już troszkę za dużo dla tego systemu. On sobie jakoś tam poradzi, ale nie wiem, no umęczycie się. Inna sprawa jest taka, że do ostrzenia maczet takich typowych o długości tam 70 do 90 cm ostrza, jak z amerykańskiej armii z czasów Wietnamu, to niewiele rzeczy, szczerze powiedziawszy, z takich nastawnych A jest Wam potrzebne, B zostało do tego stworzonych, więc no z tym się należy liczyć. Jeśli macie metrowy nóż masarski, to ten system raczej Wam nie ułatwi pracy, chociaż powinien sobie dać radę. No i oczywiście jak większość systemów ostrzących opartych na płaskiej płycie, karambitów nie ostrzy. No po prostu niby można by było coś tutaj na tej bocznej krawędzi spróbować, bo ona jest tutaj taka zaoblona, ale ja tego nie widzę. No po prostu nie widzę tego.
Czas na podsumowanie. Dla kogo ten system jest? Powiem tak, ja się na nim uczyłem. Znaczy, żeby była jasność, miałem inne systemy wcześniej, ostrzyłem wcześniej na innych systemach, ale to jest pierwszy, na którym udało mi się osiągnąć właściwy efekt. Równą krawędź tnącą, szpilkę na końcu i było wszystko, że tak powiem, ostre i na tym kącie, który chciałem. Więc jeśli tego szukacie, to to jest system dla Was. Pozwoli Wam zadbać o noże, na których Wam naprawdę zależy. Owszem, jest dość upierdliwy w rozstawianiu, składaniu, czyszczeniu i całej reszcie. Ale jeśli zależy Wam na Waszych nożach, no to można to przeboleć. No i też pamiętajcie o tym, że porównujemy go w tej półce cenowej, nie? Czyli to cały ten system, co tutaj widzicie w takiej wersji podstawowej, bez dodatkowej płyty, no to kosztuje niecałe 300 obecnie. Owszem, są pewnie może i lepsze, nie wiem, bo jeszcze nie miałem okazji korzystać z Wicked Edge'a czy z oryginalnego Apexa, ale powiem Wam, że no tutaj już mówimy o cenach trzykrotnie, a nawet i sześciokrotnie wyższych, więc to jakby to tak mierzmy też siły na zamiary, nie? Więc w przedziale do 300 zł, szczerze powiedziawszy, do noży, na których Wam zależy, a jesteście gotowi poświęcić odrobinę czasu na rozstawienie, złożenie tego i umycie, no to ten system moim zdaniem to jest strzał w dziesiątkę. Ja do tej pory nie znalazłem w tym przedziale cenowym niczego lepszego, a korzystałem z różnych systemów, zarówno z chińskiego Apexa, jednego, drugiego, z chińskiego Wicked Edge'a. Miałem okazję używać niemal chyba wszystkich Worksharpów, jakie wyszły. Nie zrozumcie mnie źle, tamte ostrzałki Worksharpa są fenomenalne. Tylko że też do konkretnych rzeczy. To będę o tym mówił wtedy, kiedy dojdziemy do Worksharpa. W każdym razie, jeśli chcecie w domu wyostrzyć sobie nóż na ideał, no to moim zdaniem to jest to. No i cóż, jeśli będziecie mieli jakieś pytania, jakieś wątpliwości, piszcie w komentarzach. Jeśli będziecie chcieli zobaczyć jakiś konkretny materiał, to też piszcie. Ja na pewno zrobię osobny materiał o tym, jak ostrzę na tej ostrzałce. Tam będzie, że tak powiem, inne ujęcie, żeby to było trochę lepiej widać. Mam też nóż, w którym trzeba przeprofilować ostrze, bo jest dziwne. To akurat będzie okazja. No i co? Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym materiale. Ten Wam się podobał. No i trzymajcie się, cześć!